Pozyskiwanie klientów z reklam to jest zwykły ciąg danych i prosta matematyka. Wystarczy rozbić to wszystko na proste etapy i możesz bardzo łatwo policzyć, ile musisz wydać, jakie statystyki musisz mieć na każdym etapie i ile prawdopodobnie z tego możesz zarobić. Podam Ci prosty przykład. Płacisz 5 zł za kliknięcia z reklamy. Masz 20% konwersji na stronie. Płacisz wtedy 25 zł za leada, czyli za kontakt. Potem załóżmy, że tych leadów umawiasz 20% na rozmowy sprzedażowe i już wiesz w tym momencie, że płacisz 125 zł za rozmowę. Potem musisz wiedzieć mniej więcej, jaki będzie Twój show up rate, czyli wskaźnik osób, które pojawią się na tych rozmowach, bo oczywiście nie każdy się pojawi. Jeśli chodzi o show up rate, zwykle będzie to gdzieś pomiędzy 50 a 75%, więc załóżmy, że jest to 70%. Dzielisz te 125 zł, które masz, przez 0,7 i masz wynik, ile kosztuje kwalifikowana, odbyta rozmowa sprzedażowa. W tym przypadku około 180 zł. I teraz musisz wiedzieć, na ile procent średnio domykasz, bo to może być od 10, 20, 30, nawet 50%, ale średnio będzie to około 20%, więc bierzesz te 180, dzielisz przez 0,2 i wychodzi Ci, że za pozyskanie jednego klienta musisz zapłacić w reklamy 900 zł. I teraz jeśli Twoja oferta kosztuje 5 koła, załóżmy, to wkładasz 9 stów i wyciągasz 5 koła. Oczywiście to nie jest tak zajebiste i kolorowe, jak się wydaje, bo musisz dostarczyć jeszcze tą swoją usługę czy produkt, który sprzedajesz, chyba że sprzedajesz kurs albo coś, co jest bezobsługowe, ale musisz przyznać, że wkładanie 9 stów i wyciąganie 5 koła z drugiej strony to jest prawdopodobnie dość dobry deal. Napisz komentarz o treści matma, jeśli chcesz, abym pomógł Ci przygotować taką ścieżkę specyficznie dla Twojej oferty i dla Twojego rynku.